Andrzej Wasilewski z nami, jeden ze współorganizatorów Wielkiej Gali Boksu we Wrocławiu, e, największej, jaka kiedykolwiek była na polskiej ziemi organizowana.
Na pewno największa w skali świata, w sensie, w sensie sportu światowego. Natomiast przez to, że ani jeden z pięściarzy nie jest Polakiem, no to w Polsce nie jest to takie wydarzenie jak na przykład Kliczko z Adamkiem.
Check, check, one, two, one, two, one, two.
Natomiast jeśli chodzi o rynek cały światowy, no to, to absolutnie największy.
Check for I N G. One, two, three, four, five.
Mhm, no właśnie, liczba dziennikarzy, którzy już przybyli, w ogóle gwiazd światowego boksu, które już przybyły i przybędą, to jest coś, co daje taki powiew, yy, no jeśli komuś, nie wiem, powiedzmy ten boks powszednieje, to to jest taki powiew świeżości na pewno.
Five, four, three, two, one. Should be, yeah, just pair one, do mono.
No to jest boks na najwyższym światowym poziomie. To się łączą różne elementy od, od wielkich pieniędzy, wielkiego sportu, wielkich Michaelów, bufferów, po nie wiem, sto pięćdziesiąt krajów transmisja, więc wszystko jest absolutnie na pięciogwiazdkowe.
Mhm, ale też trzeba przyznać, że jak na y, taką galę na stadionie, gdzie zwykle to były fight cardy w stylu trochę braci Kliczko, że duży main event i resztę walki niezbyt, powiedzmy, e, nie z pierwszego planu, to w tym przypadku te zestawienia są fa- fajne, e, f- dobrze ułożone. Fajna walka Fiodora Czerkaszyna, no i, no i walka wieczoru. Twój typ na walkę wieczoru?
No raczej Usyk, trzymam kciuki z całej siły, albo przed czasem pod koniec, albo na punkt.
Okej, a ja, co sądzisz o e, poziomie trudności rywala Fiodora Czerkaszyna?
Myślę, że bardzo wymagający. Myślę, że Fiodor będzie miał ciężką przeprawę. No ale wierzy, że tak powiem, mierzymy na samą górę, to on musi wygrywać, kto, kto będzie po drodze i kropka.
Okej, to jeszcze na koniec szybkie pytanie, czy z racji tego, że są tutaj przedstawiciele Skills Challenge Promotion, jest szansa, że pójdą do przodu rozmowy w sprawie ewentualnej walki Łukasza Różańskiego w Arabii Saudyjskiej?
Mam taką wielką nadzieję, bo wszystko, że tak powiem, szło bardzo szybko i trochę zwolniło. No tak to w boksie bywa czasami, że coś, co już miało być, nagle staje i odwrotnie. Ale no bardzo chciałbym to, szczerze mówiąc, już do, domknąć.
Okej, dzięki wielkie.
Wszystkiego najlepszego, dzięki.